Proszę Państwa, dziś chciałbym opowiedzieć o lalce Bolesława Prusa, ale że o lalce można by długo bardzo, więc opowiem Państwu o jednym rozdziale, nawet jeszcze mniej, o fragmencie jednego rozdziału, fragmencie, w którym bohater udaje się na spacer i jest to być może najważniejszy spacer w dziejach literatury polskiej. Lalka opisuje Warszawę tak szczegółowo, że znaczną część miejsc jej akcji możemy precyzyjnie wskazać. Oto więc miejsce, gdzie wyobraził sobie Prus sklep Wokulskiego. Tu teraz jest przerwa między domami. Stąd właśnie rozdrażniony Wokulski wyrusza w rozdziale 8, żeby się przejść. Mówiąc nawiasem, jeszcze przed wojną z inicjatywy miłośnika powieści Stefana Godlewskiego umieszczono w Warszawie kilka tablic pamiątkowych identyfikujących powieściowe adresy i tu w bramie domu przy Krakowskim Przedmieściu, gdzie w powieści za chwilę będzie otworzony nowy sklep, zrekonstruowano taką tablicę upamiętniającą Ignacego Rzeckiego. No, spore wrażenie robi na mnie to zwycięstwo powieściowej fikcji nad rzeczywistością. Zanim pójdziemy z Wokulskim na powieściowy spacer, wypada, żeby ten spacer docenić, powiedzieć jeszcze parę słów o światopoglądzie młodego pozytywizmu. Otóż młodzi pozytywiści między powstaniem styczniowym a początkiem lat 80. zarzekali się, że ich światopogląd jest ufundowany na takich podstawach naukowych, ale jak każdy światopogląd była to w gruncie rzeczy wiara. I dlatego ja pozwalam sobie pół żartem przedstawić ów światopogląd jako takie sześć głównych prawd wiary, tylko nie katolickiej, a pozytywistycznej. Ten światopogląd wtedy przedstawia się następująco. Po pierwsze, jest jeden świat, czyli żadnych duchów. Po drugie, świat jest dobry i zmierza ku lepszemu, czyli istnieje postęp. Po trzecie, są trzy warunki postępu. Nauka, praca, oświata. No, to bez komentarza. Po czwarte, pracując dla siebie, pracujemy dla innych. Czyli to jest koncepcja społeczeństwa jako organizmu i w związku z tym pracy organicznej. Po piąte, dobrobyt społeczeństwa jest uzależniony od dobrobytu jego warstw najuboższych. Stąd bierze się hasło pracy u podstaw. I szóste, literatura tendencyjna jest do rozpowszechnienia tych prawd koniecznie potrzebna. No i jeśli do tej listy dołożymy dwie rzeczy, które mi się nie zmieściły, no bagatela, emancypację kobiet i asymilację Żydów, to naprawdę będziemy mieli światopogląd, z którym młodzi pozytywiści wyruszyli na podbój świata, no tyle tylko, że w pewnej chwili właśnie na początku lat 80. przyszło zwątpienie.
No i Bolesław Prus po jakimś czasie to zwątpienie zaszczepił swojemu głównemu bohaterowi. Wracamy na krakowskie przedmieście. Wokulski, rozdrażniony wizytą Izabeli, wychodzi ze sklepu, spogląda na swój nowo wykańczany sklep, odwraca się ze wstrętem i rusza w lewo. Już pierwsza jego myśl jest w stosunku do wiary pozytywistów bluźniercza. Myśli mianowicie o wszystkich ludziach, którym otwierając sklep da pracę i stwierdza: dziwna rzecz, jak mnie to wszystko mało obchodzi. Sklep odstąpię, nie zawiążę spółki i wyjadę za granicę. Głos wewnętrzny dopowiada: a zawód jaki zrobisz ludziom, którzy w tobie położyli nadzieję? Na co Wokulski? Zawód? Alboż mnie samego nie spotkał zawód? Róg krakowskiego przedmieścia i Karowej wyglądał wtedy inaczej niż dziś. Nie było jeszcze hotelu Bristol, a Karowa odchodziła w dół taką wąską bramą, po jej obu stronach były zainstalowane wodotryski. I Wokulski spotyka tu bosego tragarza, który pił wodę i miał bardzo zadowoloną minę i śmiejące się oczy. Bohater lalki myśli z goryczą, że o, ten to ma czego pragnął. Uświadamia sobie, że awans społeczny to nowe potrzeby, które często nie dają się zaspokoić i czynią człowieka nieszczęśliwym. Pomimo to mnie zazdroszczą, myśli, a nad nim każą się litować. Co za potworne nieporozumienie. Wokulski schodzi na dół, nie było wtedy jeszcze wiaduktu i ślimaka przy Karowej, więc ta uliczka spadała stromo w dół od razu pod skarpę. Idzie nad brzeg Wisły, ponieważ zapytano go o opinię na temat projektu zbudowania w Warszawie bulwarów nadrzecznych. Teoretycznie Wokulski powinien do tego cywilizacyjnego pomysłu mieć stosunek entuzjastyczny. Tymczasem on myśli tylko gorzko, że no cóż, bulwary postoją, potem się zawalą i tyle z nich przyjdzie, że jakiś przyszły geolog nazwie je, te pozostałości po nich skałą ludzkiego wyrobu, tak jak my rafy koralowe nazywamy skałą wyrobu pierwotniaków. Z punktu widzenia biologii to zdaje się, to ostatnie zdanie nie jest specjalnie precyzyjne. Ten teren pod skarpą przypomina Wokulskiemu leżącą drabinę, której jeden bok stanowi ulica Dobra, drugi taka linia od Garbarskiej do Topieli, a poprzeczne uliczki to szczeble. No, taka właśnie drabina. I myśli nasz bohater, że po tej drabinie nigdzie nie da się wejść. To była wtedy dzielnica slumsów, co obecnie trudno sobie wyobrazić. No i czytam te przerażające rozmyślania Wokulskiego. Praca odejmuje sobie od ust, ażeby karmić niedołęgów. Miłosierdzie hoduje bezczelnych próżniaków, a ubóstwo otacza się wiecznie głodnymi dziećmi, których największą zaletą jest wczesna śmierć. No to tyle w kwestii solidaryzmu społecznego i pracy organicznej.
Wokulski nie jest jednak potworem. Kiedy spotka na rogu Radnej i Browarnej bezrobotnego furmana Wysockiego, no przecież mu pomoże. Ale przy tej okazji dzieje się coś dziwnego. Czytam. W tej chwili Wokulskiego tknęło szczególne przeczucie. Wysocki, zawołał, a twojemu bratu jak na imię? Pada odpowiedź, że Kasper i że Kaspra przeniesiono pod Częstochowę, co jest tam z pewnego powodu kłopotliwe. Na co Wokulski obiecuje, może twego brata przeniosą do Skierniewic. Intryguje mnie to szczególne przeczucie Wokulskiego, no bo rzeczywiście, gdyby nie zainterweniował i gdyby Kaspra spod Częstochowy nie przeniesiono z powrotem do Skierniewic, no to pod Skierniewicami za jakiś czas nie miałby kto uratować Wokulskiemu życia. Prawdę mówiąc, to nie ostatni raz w powieściach Prusa mamy do czynienia z czymś w rodzaju zjawisk paranormalnych. U wylotu Radnej, która wtedy nie kończyła się na Dobrej, tylko biegła aż nad samą Wisłę, więc na końcu Radnej było wysypisko śmieci. To wysypisko śmieci to był zresztą skandal, bo kilkadziesiąt metrów dalej na północ, w dół rzeki, znajdowało się ujęcie wody dla Warszawy. No i ta bliskość jednego i drugiego powodowała zatrucia i choroby. Ale to, co się dzieje, kiedy Wokulski tam dotrze, doprawdy dziwne miejsce jak na spacery bogatego kupca, to jest jeszcze innego rodzaju uderzenie w światopogląd młodych pozytywistów. Chodzi o to, co Prus opisuje. Zgoda. Jest względnie dyskretny, ale proszę sprawdzić. On każe się Wokulskiemu, a nam razem z nim, przyglądać, jak kopuluje para syfilityków. Kobieta jest pokryta syfilitycznymi krostami, a mężczyźnie w wyniku choroby już odpadł nos. Jesteśmy lata świetlne od literatury tendencyjnej, która pokazywała, jaki świat może być, jaki świat powinien być. W Prusie obudził się naturalista, który pokazuje, jaki świat bywa naprawdę, a bywa przerażający. Wokulski wraca z nad Wisły prawdopodobnie ulicą Leszczyńską, bo ona płynnie przechodzi w Oboźną, a Oboźną wraca na pewno. Wraca niby do swojego świata i nagle uświadamia sobie bezmiar cierpienia. Na początek niby nie wiedzieć czemu przychodzą mu do głowy konie pociągowe i ich ciężki los, no ale proszę sprawdzić, jak stroma jest w tym miejscu ulica Oboźna i to stąd to skojarzenie. A potem Wokulski uświadamia sobie, tak jakby zaczyna czuć ból wszystkich absolutnie istnień. I zdaje sobie sprawę, że cały jego majątek pomógłby zaledwie drobnej części z nich. Nie jestem Chrystusem, ażeby poświęcać się za całą ludzkość, powiada trzeźwo, ale zdaje sobie sprawę, że stoi przed dramatycznym albo-albo. Praca kupca i starania o pannę Izabelę kiepsko rymują się z miłosierdziem. I z tą ponurą myślą wraca na krakowskie przedmieście, nawiasem mówiąc obok domu, w którym mieszka, bo to mieszkanie wyobraził sobie Prus prawdopodobnie w tym miejscu, gdzie dzisiaj jest parking.
Kiedy teraz spojrzymy na prawdę pozytywistycznej wiary, okaże się, że po spacerze Wokulskiego kamień na kamieniu z tego światopoglądu nie został. Pierwsza prawda. Świat jest jeden, a może dwa, skoro istnieją chwile jasnowidzenia, jak to się Wokulskiemu zdarzyło. Świat jest dobry i zmierza ku lepszemu. No akurat, skoro na przykład bulwary postoją, postoją, zawalą się i tyle z tego będzie. Są trzy warunki postępu: nauka, praca, oświata. No jeżeli postępu nie ma, to i o jego warunkach trudno mówić, ale nawiasem mówiąc, bosy tragarz jest szczęśliwszy od Wokulskiego. Pozycja społeczna, czy poziom edukacji w ogóle nic do ludzkiego szczęścia nie ma. Pracując dla siebie, pracujemy dla innych? Nieprawda, bo albo się pomaga Wysockim, albo zdobywamy pannę Izabelę. Dobrobyt społeczeństwa jest uzależniony od dobrobytu jego warstw najuboższych. No to skoro tak, to gratulujemy, zważywszy przerażające myśli na temat ubogich próżniaków z Powiśla. Literatura tendencyjna jest do rozpowszechnienia tych prawd koniecznie potrzebna. No w ogóle trudno mówić o literaturze tendencyjnej, kiedy już bodaj na przeciąg jednego akapitu Prus został naturalistą. Można by oczywiście powiedzieć, że te wszystkie wątpliwości to są rozterki bohatera, a nie autora przecież. Tylko że Wokulskiemu w czasie spaceru po Powiślu cały czas chodzi po głowie jakiś wiersz i Wokulski nie może sobie przypomnieć, skąd go zna. No i nic dziwnego, że nie może sobie przypomnieć, skąd go zna, bo on go jeszcze nie może znać. To jest Król Salomon Włodzimierza Zagórskiego, poemat znany już oczywiście Prusowi, kiedy pisał Lalkę, ale opublikowany kilka lat po czasie akcji powieści, kilka lat po tym, jak Wokulski spacerował po Powiślu. Tak jakby Bolesław Prus implantował fragment swojej pamięci w świadomość bohatera i mrugał w ten sposób do nas. Jego rozterki są i moimi rozterkami. Dziś w obliczu kapitalizmu niekoniecznie bardzo życzliwego ludziom, te rozterki Wokulskiego i Prusa być może powinny być także naszymi rozterkami. Do przeczytania.